Całkiem zabawna, ale momentami trochę przydługa.
Kto był lepszy z dwóch żeńskich ról?
Młodsza była lepsza.
Ale druga też była niezła, nie?
Też była niezła.
Ogólnie podobała mi się, była zabawna. I bardzo podobał mi się tak jak Alkowi Kowalowi Żyd. I pewnie jak całej publiczności.
Jakieś e, szczególne wartości z tej sztuki przyswoiłeś?
Eee,
Czy widzisz tam na przykład jakiś głęboki morał?
Nie. Nie. No nie.
Wspaniale y, grał chłopiec y, Żyda i ten drugi księdza. Dwie wybijające się role, ale i dziewczyny były bardzo dobre. Właściwie wszyscy.
Dziewczyny były znakomite, zwłaszcza córka, bardzo mi się podobała.
No i agent Tomek, agent Tomek na, Tomek na końcu.
Agent
E, Sztuka była świetna, pomimo tego, że jej nie widziałem, wszystkim polecam. Tak, wspaniała sztuka.
A jak rozwiązania ze scenografią i światłami? Dlaczego uważasz, że oświetlenie zwaliło? Rozumiem, dziękuję bardzo, to był Worek z ziemniakami.
Uważam, że gdyby oświetleniowi byli trochę bardziej ogarnięci, to sztuka by lepiej wypadła.
To jest udany debiut. Parę osób rzeczywiście tutaj błysnęło. Dokonali e, uczniowie bardzo ciekawego skrótu i takiego sensownego, który zmieścił się niemal w czasie. E, Także myślę, że będą z nich ludzie.
Sztuka podobała mi się bardzo, szczególnie nieźle popisał się Konrad, tak, w tej, w roli głównego bohatera.
No było, że tak powiem, w treści tej sztuki zawarte dużo prawdy, naprawdę bardzo prawdziwa i prawda wynikająca z tej prawdy jest prawdziwa.
Andrzeju, z fantazją, z fantazją.
No dobrze, było kilka fałszy, ale ogólnie zagrali bardzo dobrze.
To było po prostu cudowne. Dziękuję.
Poszedłbyś za Kmicicem?
Poszedłbym z nim na koniec świata. Jeszcze dalej.
Jak podobały ci się nogi smoka?
A, no, dobra.
Nogi smoka były całkiem zgrabne.
Miazga. Miazga. Cóż.
I w ogóle sama sztuka, no czysta awangarda, więc...
Wydaje, wydaje mi się...
Szalom generalnie, bardzo mi się podobała. Zdecydowanie cięte dialogi, bardzo sprytna linia rytmiczna.
Eee, bardzo mi się podobała gra aktorska, bo to był chyba... Razem z Kmicicem to były dwie sztuki, w których każdy aktor był na... trzymał poziom całej sztuki. Czyli żad... na żadnym aktorze Nie spadł, nie spadł ten poziom.
Świetnie zagrane role, świetne rekwizyty, świetne dekoracje, naprawdę kawał dobrej sztuki.
Była świetna, ale nasza jest lepsza, więc się szykujcie na sztukę Matinków.
Tak, ja mam wielkie ogłoszenie, że zakładam fan klub Rudego vel Szmytka i że właściwie on stworzył całe to przedstawienie i że jestem pod wielkim wrażeniem i go uwielbiam. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy oczarowani występem, muzyką, tekstami, które podobno uczniowie sami wymyślili. Wspaniałe.
Bardzo ambitna sztuka. Pod względem i aktorskim, i reżyserskim bardzo trudna do zrealizowania.
Podobały mi się bardzo stroje i make-upy.
Mi się podobał e, rola tego kolesia z zegarkiem.
O, to samo chciałem powiedzieć.
E, on się nazywa chyba Maurycy, nawet znam jego imię. Albo, albo Marcel, nie
ja nie znam, ale...
Marcel.
Marcel. Marcel właśnie, Maurycy, Marcel.
Marcel. Ale koleś z zegarkiem
Jak będę nazywał Maurycy?
Szczerze powiedziawszy nie zrozumiałem, ale spotkałem się z opinią, że niezła psychodela.
Tak, słyszałem, że Weronika Rydlakowska bardzo ładnie grała.